Kosztowała tak bardzo dużo, ale rozumiem dlaczego, bo dotyczy po prostu małego dziecka. Natomiast obie sprawy, o których Pani mówiła, czyli zarówno sprawa wniesienia kija, jak i sprawa dzieci, które wyszły ze szkoły na zajęcia dodatkowe, nie została zostawiana na poziomie jedynie szkoły, bo wtedy, kiedy ta informacja dotarła do mnie, to ja poprosiłam tu obecną panią dyrektor Ewę Wierzgałę, żeby się tą sprawą zajęła. Poprosiłam o zabezpieczenie nagrań z kamer, które są w wejściach, tak żeby mieć obiektywne dowody na to, co tak naprawdę się wydarzyło. Także proszę mi wierzyć, że to nie było tak, że ta sprawa została zbagatelizowana. My się również tą sprawą ze swojej strony zajmowaliśmy.
To ja mam tylko jedno pytanie, przepraszam, że wchodzę w, w, w głos, ponieważ mnie również dotyczy ta sytuacja.
I
Bym chciała się dowiedzieć, jakie zostały wyciągnięte konsekwencje wobec szkoły, jeżeli chodzi o zabezpieczenie zdrowia i życia naszych dzieci. Bo tak naprawdę pani dyrektor popełniła bardzo duży błąd, ponieważ nie zabezpieczyła tak naprawdę szkoły na wypadek takiej sytuacji. I do dnia dzisiejszego, pomimo tego, że rodzice nie mają wstępu do szkoły, również te sytuacje mogą mieć miejsce, ponieważ nadal szkoła jest niezabezpieczona, moim zdaniem, tak, jeżeli chodzi o takie sytuacje. Jestem bardzo ciekawa, <laughs> jakie konsekwencje zostały wyciągnięte w stronę pani dyrektor.
Proszę Państwa, tutaj Państwo nic nie słyszą, widzą, że mówicie.
To jest tylko pretekst.
Ja, ja bardzo, jeszcze raz bardzo bym prosił, słuchajcie, to, że, to, że tutaj jest mikrofon, to nie jest po prostu, żeby, to też jest po to, żeby wszyscy lepiej słyszeli, ale również, żeby to było
Ale to nie o to chodzi, dlatego.
Ja tylko zapytam, nie oczekuję odpowiedzi, przepraszam.
słyszane przez, przez osoby wszystkie, które są na, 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 na sieci, na, na, na czacie tutaj.
Ale to są emocje, przepraszam.
Okej, dobrze. Mamy, mamy zgłoszenie teraz, zgłoszenie mamy, wobec tego, jeżeli ktoś ma, jeżeli ktoś chciałby zabrać głos, to bardzo proszę o podniesienie ręki,
Przepraszam, bo przerwałam pani wójt, a pani wójt jeszcze chciała dokończyć.
Ale czy będzie odpowiedź na to pytanie?
odpowiednia kolejność i tak dalej.
Przepraszam, chciałabym, żeby pani wójt dokończyła.
Chwileczkę jeszcze, pani wójt, trzy słowa, czy już, czy już tyle? I następnie po pani wójt będzie mamy zgłoszenie z internetu i będę bardzo prosił. Mam nadzieję, że państwo zrozumieją, którzy się zgłaszali tutaj. Po wypowiedzi z internetu będzie pani tutaj w okularach. O tak, pani. Pani się zgłaszała, czy pani rezygnuje? Nie, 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 pani, pani. Tak.
Znaczy, no nic nowego nie powiem, ale mogę się wypowiedzieć.
Okej, dobrze.
dobrze, to y, odpowiem na Pani pytanie. Było prowadzone postępowanie wyjaśniające, było również postępowanie z kuratorium. Pani dyrektor dostała zalecenia, które należało wypełnić.
I konsekwencje dalej.
To tak jak oczywista oczywistość, mają Państwo prawo wglądu do protokołów i do materiałów, które powstały w wyniku tego postępowania.
A my już prosiliśmy, ale nie dostaliśmy.
Okej. Zapraszam.